No to cóż, 15 luty nadszedł. Zobaczmy, jaka pogoda na dworze. Około 7 stopni. Takie słońce z lekkim zachmurzeniem. Pszczoły nie bardzo chcą latać. Zerknijmy na nie. Wyloty puste, żadnego ruchu. Tutaj widać dwie martwe pszczoły wyniesione we wcześniejszych dniach podczas dość masowych oblotów przy około 12 stopniach. No i jak co odcinek wejdźmy do środka, zobaczmy. Co oto największy słabeusz. Widzimy, że nadal żyje, czerwienia brak. Osypu nadal brak, chociaż trochę muszę się przyznać, że z wężyka wciągnąłem odkurzaczem. Przy chłodniejszej pogodzie kilka pszczół się burzyło i tam zginęło w środku. Natomiast siła jakoś znacząco się nie zmniejszyła. Ani na plus, ani na minus. Zapasy widzimy, że cały czas są, wbrew przewidywaniom, że się skończą i że szybko się osypią. Zobaczmy wyżej. Tutaj też ramka jest pełna odsklepionego pokarmu. Znaczy pełna nie, ale jest. Żyją i mam nadzieję, że dotrwają do wiosny. Nawet jak się nie będą rozwijać, będę mógł je zasilić później kolejnymi pszczołami od innych, dużo silniejszych rodzin. No i tyle o nich. No i mamy włożki numer 1. Matkę. I widzimy pierwsze komórki. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, czy nie. Zasklepionego czerwiu. Larw nie widać za dużo. Akurat włożki nie zebrały dużych zapas pierzgi, więc myślę, że czerwienie będzie takie mało obfite. Poza tym nie widać, że matka miała <clears throat> spory orszak i jakoś gwałtownie czerwiła. To są pojedyncze komórki, tylko nie jakieś zwarte, potężne czerwienie. Widać, że komórki są przygotowane do czerwienia, natomiast nie ma w nich jaj. Zapasy, jak widać, są bardzo duże. Na dworze słońce, dlatego taki niewyraźny obraz jest. Filmuję pod słońce. Osyp, najniższa ramka. Osypu również brak. Pewnie część pszczoły wyniosły, kiedy mnie nie było. Na balkonie nie widziałem. W każdym razie widać czyste szyby. <clears throat> I dość duży zapas pokarmu na dolnej ramce. Numer 2. Górna ramka całkowicie nieruszonego pokarmu. Pod górną ramką również mnóstwo zapasów. Pszczół bardzo dużo. Widać, że komórki są przygotowane do czerwienia, natomiast matka nie czerwi, jaj nie widzę nigdzie, ani larw.
Osyp również zerowy, dolna ramka całkowicie zabita z pełną ilością, z dużą ilością zapasu cały czas. Także pszczoły są w ogóle, mimo że włoszki, ligustika, <clears throat> nie rozwijają się przedwcześnie, tak jak to jest wróżone często. No i krainka, ta co ma najczystszy ul w zasadzie. Widzimy górna ramka lekko odsklepiona, dolna też trochę, ale zapasów jest bardzo dużo. I widzimy tutaj środek kłębu, nieco bardziej zagęszczony. I tutaj powinno być trochę komórek z larwami i z poczwarkami. Nie wiem, czy to widać. Widać zasklepiony czerw, ale pojedyncze komórki. Pszczoły, tak jak mówiłem w wcześniejszym odcinku, mają mnóstwo zapasów pierzgi na dole, zasklepionej, niezasklepionej. Także bez lotów jakichś są w stanie wychować całe pokolenie i się nie zmęczyć mocno. Widać tutaj błądzenie pszczół, bo widać trochę pszczół włoskich z UE obok. Mieszka z nimi. No i co? I rodzina słabych krainek, ale nie najsłabszych, dość dobrze zazimowanych, z bardzo dużą ilością zapasu pierzgi i pokarmu na wszystkich poziomach praktycznie. Jedna ramka przygotowana do czerwienia, pusta, nie przeczerwiona, więc być może będą ją omijać, ale tu mają przeczerwioną w dużej ilości wolnego miejsca. Zapasy bardzo duże, będą mogły się podzielić z inną rodziną, jeśli będzie taka potrzeba. Osyp, zobaczmy na osyp, na same dno. W osypie widzimy kilka pszczół. Raz, dwa, trzy. I duży zapas pierzgi. Co my tu mamy? Otóż kortówki. Widzimy, że odbywają się tańce werbunkowe na oblot. Zaczęło świecić mocno słońce z około godziny 14, około 8 stopni. Pszczoły tańczą i werbują pozostałe do pierwszego. No pierwszy to oblot nie będzie, no ale do oblotu jakiegoś. Zobaczmy, jak ul wygląda w całości. Jest bardzo silna rodzina. Obsiada praktycznie wszystkie ramki. Nie na czarno, ale nie musi się zbijać, jest ciepło. Słońce mocno zaczęło świecić, dlatego taki odblask jest w telefonie. Czerwiu żadnego nie ma, matka nie czerwi jeszcze, ale myślę, że to jest kwestia kilku dni przy takiej pogodzie i długości dnia. Zapasów mają relatywnie mniej w porównaniu do reszty, no ale myślę, że to wystarczy im w zupełności. Jak będzie potrzeba, to dokarmię.
Tu również dość słaba rodzina. Słychać, że pszczoły hałasują, nieco tańczą i również werbują się na oblot. Zapasów mają bardzo dużo. Widzimy tutaj dość dużo w porównaniu z resztą komórek czerwia zakrytego i trochę larw. Pszczoły też mają dość duży zapas pierzgi zasklepionej, także też są w stanie bez jakichś oblotów wychować sporo pszczół. Zapasy mają bardzo dużo, więc się o nie też nie martwię jakoś. No i tutaj zobaczmy jeszcze, jaki jest osyp. Nic nie sprzątnięty, nie było jeszcze aż tak ciepło, żeby mogły zacząć intensywnie sprzątać. No niemniej czerw kryty jest. I tyle na ten odcinek lutowy, 15 lutego.